Kongres Sekretarzy to ogrom wysiłku fundacji pod względem merytorycznym, organizacyjnym, którego fundacja podejmuje się realizując swoją działalność misyjną. A jest to też wieloletnia tradycja spotkań w wymiarze ogólnopolskim. Z Pana perspektywy, czym przez te lata stał się tak naprawdę Kongres Sekretarzy?
Spotykamy się na siódmym Kongresie Sekretarzy w tej chwili. To jest już tradycja w naszej działalności, tak samo jak kongresy na przykład skarbników. Mamy taką ambicję, żeby tworzyć takie miejsca, w których specjaliści samorządowi, eksperci samorządowi, ludzie najważniejsi w strukturach samorządowych mogą po prostu rozmawiać na temat codziennych problemów, na temat sposobów funkcjonowania, sposobów podejmowania decyzji, różnych rozwiązań organizacyjnych, które są wdrażane w ich jednostkach samorządowych, po to, żeby ten, ten samorząd po prostu lepiej funkcjonował. To jest niezwykle ważne w tych czasach, w których trzeba powiedzieć jasno, że mamy do czynienia z kryzysem samorządności terytorialnej w Polsce. Ten samorząd jest poddany bardzo wielu presjom i no, niezwykle trudno obecnie jest działać skutecznie, efektywnie na poziomie lokalnym, radząc sobie z tymi wyzwaniami, którymi dostarcza rzeczywistość.
Wśród jednych z paneli było poruszana, była poruszana tematyka związana z wyzwaniami. Między innymi wspominał Pan o zachwianiu pewnego rodzaju równowagi pomiędzy e, władzą taką lokalną związaną e, z, z uchwałami, a władzą wykonawczą. E, wiemy też, że fundacja przygotowała najnowszą publikację. E, jakby ją Pan jakby polecił, jeżeli chodzi o rozwiązywanie tych takich problemów e, związanych jakby z, doraz, z, jakby z doraźnym rozwiązywaniem tego kryzysu?
Podczas panelu, który otwierał dzisiejszy kongres, mówiliśmy o wielu wyzwaniach i wielu problemach właśnie związanych z tym kryzysem samorządności. My o tych wyzwaniach piszemy w książce Potrzeba zmian w samorządzie terytorialnym. To jest książka, która została opracowana przez grono wybitnych specjalistów, znawców tematyki samorządowej. Naszą ambicją było, tak jak piszę o tym we wstępie, zarysowanie pola dyskusji, znaczy wyznaczenie pewnych obszarów, w których o koniecznych zmianach w systemie samorządu terytorialnego w Polsce trzeba mówić. Nam jako fundacji zależy, żeby była to rozmowa, żeby to była dyskusja uporządkowana, kompleksowa, która nie będzie skupiona na rozwiązaniu jednego czy drugiego problemu zarządczego, ale która będzie prowadziła do wypracowania i wdrożenia nowego, skutecznego modelu zarządzania na poziomie lokalnym, zarządzania, które będzie po pierwsze włączało społeczności lokalne w procesy decyzyjne, ale też będzie przede wszystkim respektowało wszystkie reguły systemu demokratycznych.
Kongres to też okazja do promowania dobrych rozwiązań, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o zarządzanie. Stąd też promocja konkursu E L O C. Proszę powiedzieć, jakie cele i motywacje stoją jakby za organizowaniem tego konkursu i jakie będą miały takie przełożenie, jeżeli chodzi o samorządy i upowszechnianie tej dobrej wiedzy, dobrych praktyk.
E L O S, czyli Europejski Znak Jakości Zarządzania w Samorządzie Terytorialnym, to jest inicjatywa Rady Europy, z którą Fundacja Rozwoju Demokracji Lokalnej współpracuje od wielu lat, realizując różnego rodzaju wspólne przedsięwzięcia. E L O S jest wdrażany w wielu krajach Europy i służy właśnie popularyzacji, upowszechnianiu tych najlepszych praktyk związanych z zarządzaniem, które Rada Europy osnuła wokół dwunastu zasad dobrego rządzenia. I to są zasady bardzo różne, zaczynające się od skutecznego zarządzania finansowego na przykład, czy zarządzania zasobami ludzkimi, ale też przejrzystości działania, włączenia społeczności lokalnej, respektowania zasad zrównoważonego rozwoju i tym podobnych. Nam zależy, żeby tę wiedzę i te doświadczenia europejskie wśród polskich samorządów promować. I powiedziawszy to, chcę dodać, że dla wielu krajów europejskich polskie doświadczenia w zarządzaniu lokalnym są niezwykle ciekawe i niezwykle inspirujące. Także chcemy z jednej strony te rozwiązania europejskie przybliżać polskim samorządom, ale też zachęcać polskie samorządy do tego, żeby chwaliły się swoimi osiągnięciami wśród kolegów z Europy.
Proszę o taką spontaniczną odpowiedź. Krajowy Kongres Sekretarzy dla Pana to?
Duże wyzwanie.